Cześć! Chciałbym Was zaprosić na mój nowy kanał, który nazywa się po prostu Marcin Zając. Subskrybujcie i dołączajcie. Natomiast od samego rana, no bo dzisiaj, jak wiadomo, ktoś albo, ale myślę, że YouTube zrobił mi kawał, dlatego że poprzedni kanał Moje Winyle zniknął w moje urodziny 11 kwietnia 2022 roku. Winylowy kącik Marcina Zająca istniał od 11 kwietnia 2022 do 1 listopada 2023, czyli do dzisiaj. Daty dla mnie nieprzypadkowe, natomiast na pytanie, dlaczego zniknął winylowy kącik Marcina Zająca, mogę odpowiedzieć tylko jedno. Prawdopodobnie stało się tak, że kanał zniknął na mocy praw autorskich. Jak pamiętacie, nagrałem lwią część swojej polskiej kolekcji płyt winylowych i myślę, że to był główny powód, bo nie kojarzę nikogo takiego, kto mógłby po prostu temu kanałowi w jakiś sposób zagrozić. Nowy kanał to po prostu Marcin Zając, ponownie na YouTubie, stary Facebook działa, więc po prostu nic innego mi nie pozostaje, jak zaprosić Was do subskrypcji nowego kanału na YouTube Marcin Zając i publikować dalej na Facebooku. To, co miało być na starym kanale, oczywiście będzie, między innymi 45-minutowy odcinek na temat Mirosława Breguły, lidera zespołu Universe, którego jutro przypada 16. rocznica śmierci. Trzeba iść dalej. To jest mój czwarty kanał. Trzy poleciały. To jest czwarty kanał. Natomiast ja mówię, no nie zamierzam się poddać. Moi drodzy, i to, co powiedziałem w poprzednich filmach, zaczynam jutro omawiać od nowa swoją kolekcję płyt winylowych i po prostu ciągniemy to wszystko dalej. Dołączajcie. Kanał Marcin Zając na YouTube. Zapraszam serdecznie. I pozdrawiam.